To jest koszmarna kraina. Miejsce, gdzie występują różne istoty, które cały czas cię śledzą i próbują cię dorwać na każdym kroku. Ej, nie! W tej sytuacji znalazłem się ja, który zamierza spędzić następne sto godzin w tym strasznym świecie. Okej, i jesteśmy w tej krainie, to teraz trzeba zejść na dół. Jezu, co to jest? To są ptaki? O kurde, co jest? Dobra, może zejdę bezpieczniej tędy. Po udanym zejściu z drzewa zacząłem od wytworzenia narzędzi, które pomogą w dalszym przetrwaniu. Jak chcę normalnie zacząć mojego survivala, to mogą się dziać totalnie różne rzeczy. Ja się totalnie boję tego. Um, Okej. Chodźmy może tutaj. Zacząłem od wykopania kamienia, bo nie chciałem jeszcze schodzić do kopalni, a następnie udałem się do pobliskiej struktury. Tędy jest jakieś wejście? Czekajcie, to jest jakieś więzienie? A to jest wejście normalnie. Tylko czy to jest bezpieczne? Niby nie ma T N T, ale... Jakiś alarm włączyłem. Postanowiłem przejrzeć skrzynki, aby zdobyć jakieś fajne itemki. Feather falling, fajnie, music disc, gunpowder może się przydać. Ja stąd wychodzę, widzowie. Ale tutaj jeszcze coś jest. Czekajcie, tutaj trzeba wejść. Okej, mamy szybę, emeralda. Nie, co to było? Nie! Nie straszcie mnie teraz. Ej, ja się dosłownie boję. Ja bym poszedł teraz spać, a nie mam jak. Przy okazji znalazłem sposób na szybkie zdobycie żelaza na samym początku. Wiecie co, ja sobie wyjdę tędy. O Jezu Chryste! Ej, nie kradnij mi! Nie! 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 Ukradł mi miecz! Co za cham? Ukradł mi miecz. On może przez wodę? Uciekaj ode mnie, ty stworze jeden. Dobra, trzeba biec. Nie ma innej opcji. Trzeba biec po prostu. O matko boska. Na całe szczęście udało mi się uciec, jednak nie na długo. Hej, Herobrine. O kurde! O kurde! Dobra, jest dzień przynajmniej. Zjem jakieś jedzenie. Ej, ale nie bij mnie. Dobra, już, już. Przez to, że przed chwilą zjadłem zgniłe mięso, to pojawiła się przede mną okropna istota, która próbowała mi przeszkodzić w zdobywaniu większej ilości drewna. Najgorsze jest to, że ja jedzenia w ogóle nie mam. Dlatego postanowiłem znaleźć świnię, ale był pewien problem. Tutaj świnia nie dawała pożywienia. O, mamy jeszcze te słonie. One chyba nie agresywne. Tak jak ja mam to zjeść? Ej, bo ja chciałem jedzenie.
No tak. Zginąłem przez małe stworzenie i musiałem przyjść z powrotem kilkaset kratek do swojego grobu. Chcę swoje itemy tego zdobyć. O, zemściłem się na swoim wrogu. Jest to jakaś wioska czy coś? Jest wioska! O wilku mowa. Odwiedziłem strukturę, w której znalazłem trochę siana, z którego od razu wytworzyłem sobie jedzenie. Opuściłem małą wioskę i poszedłem przed siebie, aż zauważyłem pewną istotę. O Jezu Chryste, ty agresywny jesteś? Idąc dalej trafiłem na dzikie jagody łososia? Dzikie maliny łososiowe? Sam nie wiem. Salmon bez? Ja się tego boję zjeść. Okazało się, że to jedzenie daje oddychanie pod wodą, więc pozbierałem trochę. Wioseczka jakaś. Ciekawe, co to jest, znajdziemy. O jejusiu. Koń. Koń. I sianko. To ja zbieram sianko, bo mi się przyda. Dodatkowo zlutowałem pozostałe skrzynki, aby się wzbogacić. A ty co tu robisz? Oż ty. Tu jest ciemność. Ej, ja tam chyba nie wchodzę. Dobra, wiecie co? Może ja będę uciekać stąd. Dobra, nie, bo tu mnie apokalipsa goni. Ja uciekam stąd, mi się nie chce tutaj siedzieć. Dalsza podróż była tak samo męcząca, ale po drodze usłyszałem coś dziwnego. Um, co to jest za wiadomość na czacie? Ja może pójdę spać lepiej. Jak to nie mogę spać? Dajcie mi spać. Okej, to było dziwne dość. A to statek? Wow. Fajnie byłoby, jak byłyby tam diaksy. <laughs> Ale pewnie nie będzie diaksów tutaj, ale zobaczymy. Żelazo. Zawsze coś, co nie? O kurczę, co to za zbiorowisko tutaj, panowie? Ej, mi się wydawało? <laughs> Nie, nie, nie było go tutaj, co nie? Kolegi. Tylko złudzenie. Pillagerowie, zostawcie mnie. Ja tu tylko oglądam. Ja tutaj tylko oglądam, ja już uciekam od was. Szopy, pomóżcie mi szybko, bo oni mnie gonią. Chodźcie tam i ich zaatakujcie, proszę. Dziękuję. O matko boska. Uciekłem od nich. Ej, ten biom jest taki ładny. W tamtym momencie czułem się szczęśliwy ze względu na to, że miałem spokój i było tu całkiem bezpiecznie. Natomiast nie miałem żadnego pojęcia na jak długo. Ja chciałem znaleźć jakąś taką wioskę, jeżeli taka istnieje. O, jesień tam się zaczyna chyba. Tak, jesień. Ehm, jest coś. Co to jest? To jest znowu taka struktura, w której byłem chyba. A, tu nic po prostu nie ma. To są po prostu dynie.
Oż ty! Wiem, wiem, że mogło to się wydawać dziwne, ale serio, przestraszyłem się Herobrine'a. Oho, panie i panowie, co to jest? Proszę mi powiedzieć. Bardziej mnie to zachęca. Wiedziałem! Wiedziałem, że coś się stanie. Wiecie co, ja uciekam stąd. Jezus Maria. Co mnie bije? Jezus! Nie! Ej, no. Ja nie wierzę. Weź teraz przejść te dwa tysiące bloków. Miałem po prostu dość. Każda kolejna minuta w tym świecie była jak koszmar, który nie chciał się skończyć. Ale z drugiej strony wiedziałem, że muszę zbudować bezpieczną bazę. Przecież nie mogłem się tak po prostu poddać. O nie. Ej, ej, ej. Dlaczego nagle ciemno się znowu zrobiło? O hej. Jak tam? A gdzie ty? Ej, nie! Nie bij mnie! Zostaw mnie! Ale cię niczym nie mogę atakować. Ej, no zostaw mnie! The Anomaly. Noż ty kocie jeden. Wiecie co? Może będzie bezpiecznie jeszcze wykopać sobie drewno w razie czego. Hej! Hej! I co tak będzie stać? No akurat! Ja nie wierzę. Kolega się zespałnił, to nieźle. A to co to za wiatr jakiś? O kurczę, co to jest? Oż ty! Co ja zrobiłem? Dobra, nie! Po co ja atakowałem? Jejusiu! Przecież jestem na hita w tym momencie. Zostało mi pół serca, a to oznaczało jedno. Najmniejszy błąd, choćby upadek z czterech bloków, mógłby zakończyć wszystko. Jedyną nadzieją było znalezienie skrzynki z jedzeniem, ale w tym świecie nawet tak pozornie proste zadanie stawało się koszmarnie trudne. Okej. Coraz groźniej widzę. Może przejdę sobie tędy, tu jest jakaś nić. O nie. Wiecie co? Może zrobię sobie łódkę. Będzie na pewno bezpieczniej łódką przepłynąć. Zbliżałem się coraz bliżej do swojego celu odzyskania przedmiotów. Ale wiecie co? Mam jeszcze jeden cel, o którym zapomniałem wam wcześniej wspomnieć. Zbliżam się do dziesięciu tysięcy subów. Możesz mi pomóc w tym celu, zostawiając suba. A teraz wróćmy do filmu. Ale ciemno? Nagle biało się zrobiło. Chciałem przeczekać całą noc, dlatego odszedłem na chwilę od komputera. Niestety okazało się to błędem. Szkoda, że nie nagrywałem. Jakby... Um, w łódce zginąłem? Czy ja serio...
I od nowa tysiąc bloków do przejścia. Ja nie wierzę. Wszystko, ale to wszystko od nowa, kolejny raz. Jak przez łódkę zabił mnie. Jak dobrze usłyszeliście, byłem naprawdę zdenerwowany. Nadal nie rozumiem, jak to mogło się wydarzyć, ale cóż, stało się. Teraz muszę być znacznie bardziej ostrożny. Mamy dwa nagrobki chyba. O matko boska. Zebrałem moje wszelkie stracone itemy i udałem się daleko stąd, aby znaleźć to idealne miejsce. Oho, coś tutaj jest. To są lodowce? Czekajcie, na mapce coś tutaj jest. To mamy blisko. Jest coś. Jest wioska. Do wioski. Szybko poszukałem jakiejś chatki, żeby się schować i przetrwać noc. Ale na zewnątrz coś nie dawało mi spokoju. Tak właśnie wywołałem kolejną bitwę. Tym razem z kilkoma potworami. Początkowo poległem, ale wtedy znalazłem sposób na zwycięstwo, wykorzystując pewien sprytny trik. Dobra, tak pokonamy go. Okej, moi kochani, myślę, że zostaniemy w tej wiosce na razie i wybudujemy tutaj swoją bazę. Bo jakby, czemu miałbym się stąd ruszać? Nie widzę sensu po prostu, <laughs> żeby stąd uciekać. I miałem pomysł, żeby wybudować takie fajne drzewko stojące, takie świąteczne. Tylko przyda się nam sporo drzew. Nim zabrałem się za budowę bazy, postanowiłem najpierw zdobyć surowce. Wiedziałem, że jeśli chcę być gotowy na przyszłe bitwy, muszę dobrze się przygotować. Lepiej teraz poświęcić chwilę na zebranie zapasów, niż potem żałować. Czy tutaj normalnie występują minerały, czy nie? Zaraz się przekonamy. A to jest normalna kopalnia chyba. Coś tutaj się zbliża koło mnie? Jezus Maria! <laughs> Halo? Halo, halo? Żelazo, w końcu! I tego mi brakowało, słuchajcie. Żelazo. Trochę się czuję jak za starych czasów, kiedy grałem w Minecrafta. Nie! Ja cię widziałem. Jak coś, to mnie tu nie było. Wiecie co, ja już przeczekam tą noc. Do końca. Let's go, w końcu na powierzchni jestem. Sobie zbiorę na spokojnie. Tutaj mamy jakiś domek w ogóle, który można byłoby sprawdzić. Myślę, że bazę można byłoby zbudować w tym miejscu jakoś. Więc sobie zaznaczę tylko punkt. A tak by the way, czy się uda? Nie. Ach, te wilki potrafią dać w kość. Cóż, czasem trzeba się z tym pogodzić. Kto to pukał? Daj mi spać. Ale czego mi nie pozwalasz spać? Jejusiu. Daj mi spać w końcu. Jest, udało się pójść spać. Po tej naprawdę męczącej nocy, gdzie nawet chwila spokoju wydawała się luksusem, w końcu mogłem odetchnąć. Ktoś ciągle mi przeszkadzał, nie dając zmrużyć oka. Ale teraz, gdy wszystko ucichło, mogłem wreszcie skupić się na tym, co najważniejsze. Budowaniu mojej bazy.
To było wcześniej? Nie wiem, naprawdę. Może nie zwróciłem po prostu na to uwagi. Dobra, mniejsza o to. Idę dalej. No to już zaczyna być denerwujące, to już mówiłem chyba tysięczny raz. Znowu nie mogę spać. Halo? Jest tu kto? Herobrine? Jesteś tu gdzieś? Ja nikogo nie widzę, ja nie wiem, o co im chodzi. Herobrine, widziałem cię. A ty to kto to? Co to jest? Co to jest? Z kim ty walczysz? Jezu Chryste. Co? Jak odleciał golem? Okej, już mogę wyjść chyba. Jednak dobrze, że mieszkam tu. M. Ja mam się bać niby? Co za zombia koło mojej bazy? Nie, muszę go wyjaśnić, panowie. Nie ma innej opcji. Jesteś tu? Kozaku, chodź tu. Zombiak zniknął tak nagle, jak się pojawił. Może to słońce go odstraszyło, a może po prostu zbliżenie się do niego zrobiło swoje. Kto wie, w sumie to już bez znaczenia. Najważniejsze, że droga była wolna i mogłem w końcu wrócić do realizacji swoich planów. Okej. No znowu to samo. O, ciebie jeszcze nie widziałem, kolego. Jak tam? Jak tam zdrowienko? Dobrze się czujesz? Po co mnie tak straszysz? Jakby ja chcę tylko spać, tak? I ty chyba też powinieneś spać o tej godzinie. No nie widzisz, że jest noc? A ty czemu śpisz? Wstawaj. Patrz, widzisz tego gostka? A, <laughs> ciebie to nie interesuje po prostu, okej. Teraz to mogę pójść chyba spać. I ładny dzionek. Um, powiem tyle, bardzo estetyczne drzewko wyszło. <laughs> Nie no, śmieję się. Jakieś tam drzewko mi nie wyszło. Tak to powiem. Czy mogę zrobić coś takiego? I to będzie się trzymać. O, nice. Cyk. Jezu Chryste! No co to było? Jednak coś przyciągnęło moją uwagę. Ten dziwny domek w oddali. Wygląda na dość straszny, ale kto wie, może skrywa jakieś tajemnice, które warto odkryć. Postanowiłem zaryzykować i sprawdzić, co w nim znajdę. Zanim wszedłem do tego domku, moją uwagę przykuło coś dziwnego w jego pobliżu. Zdecydowałem, że sprawdzę to, zanim ruszę dalej. Kości. Ojeju. Halo? Halo, halo? Jakoś pusto tutaj. O, żelazo. Fajnie, fajnie. Halo, halo. Złote jabłko. Pusto, pusto. Myślałem, że to będzie faktycznie straszne. No to statek, ale to jest pewnie ten. Tutaj pewnie nic nie będzie. Nie ma szansy, że coś tu będzie. Chociaż? A nie, to jest w wodzie. Wpłynąłem do opuszczonego statku i zapałem przeszukałem każdą skrzynkę, licząc na znalezienie czegoś wartościowego. Jakimś cudem nic ciekawego nie było. Spadamy do domu. A jeszcze mamy igro.
Ale to... Jest! To jest to igro! Ej, yo! Tylko trochę zalało to igro. Koniec złote jabłko. Stwierdziłem, że mikstura i jabłko nie są mi potrzebne, więc postanowiłem oddać je wieśniakowi, robiąc przy okazji side questa i wróciłem do swojej bazy. Czyli na razie mamy takie itemy. Sobie mógłbym zrobić sobie ten enchanting, ale do tego potrzebowałem kilofa diamentowego, żeby sobie kilof zrobić. Mamy sporo emeraldów. No, zmieniam drzwi jednak. Te są zbyt podejrzane, słuchajcie, więc robię sobie normalne drzwi. No bo one się tak same otwierają i ja się tego boję. Dobra, idę do wioski. Oż ty, chodź tu. A, i tyle? Naprawdę? A to przypadkowy krzyż, czy specjalny? A, to jest swoje itemy zostawiłem w ogóle. Dużo dirta. To sobie przełożę. Oho! Ej! Okej. Hej! Ej. Jest, zombie doktora dostałem. <laughs> Pomimo że wioska była względnie bezpiecznym miejscem, nie czułem się w pełni swobodnie. Postanowiłem więc uzbroić się w tarczę, żeby mieć dodatkową ochronę, a potem wyruszyć na poszukiwania większej ilości żelaza, w celu stworzenia przynajmniej żelaznego seta. I to jest tak ciemno, że jest strach, co nie? To jest zwykły cave. A, to zombiak. To jakiś inny. Jak to wykopać? A, tak. A, to nawet nie wypada. Jezus Maria! Aha. Nie wiedziałem, co mam robić. Nie wiedziałem, co mam robić. Ej, Minecraft mi się skraszował. <laughs> Nie no, ja po prostu nie wiedziałem, co mam robić, co nie? Chciałem wyciągnąć tarczę, a jednocześnie chciałem go atakować. Ja tam teraz nie zejdę, bo ja tam wziąłem te najlepsze itemy ze sobą. Jakim cudem ty żyjesz? Co to jest? Mam jakieś zapasowe itemy? Mam. Coś tam mam. O, zginął ten mutant. Nie! Sorry! Ej! Nie! Aha, atakować go nie można. Aha, kolejna litera się pojawiła. I chyba wcześniej nie było tego E. Wiecie co? Ja się tu wkopuję po prostu. Ja nic nie mam do jedzenia. Nie! Dość mam. Ja po prostu mam dość tego. Wychodzę.